Witajcie, moi drodzy, witajcie. Dzisiaj będziemy z Wami robić takie kwiatuszki. Margarytki, rumianki, nie wiem. <laughs> Fakt, że fajne są. Robione one z włóczki Yarn Art Jeans i Opus Natura. To też Opus Natura. Dla mnie to absolutnie jednakowe włóczki są. 55% akryl bodajże, 45% bawełna, czy na odwrót, zaraz zobaczę nawet. 55 bawełny, 45 poliakryl. Bardzo lubię tą włóczkę, dobrze nią się dzierga i fajnie wyglądają wyroby. Dobra, to zacznijmy. Zaczynamy od tych środeczków. Tak, bierzemy nasza klasyczna pętla. Robimy tak dość luźnie ją, paluszkami trzymamy. Jedno, dwa oczka zamocowaliśmy. I teraz musimy wyrobić w tą pętlę naszą, w to kółko 6 półsłupków. 1, 2, 3, 4, 5, 6. W tym miejscu możemy już dobrze zaciągnąć i łączymy oczkiem ścisłym z pierwszym półsłupkiem. I mamy takie kółeczko. Oczko mocowania. I teraz musimy w każde to oczko zrobić po dwa półsłupki, czyli musi u nas razem być 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. Łączymy oczkiem ścisłym z pierwszym półsłupkiem rzędu. Oczko mocowania. I teraz trzeba w każdy z tych półsłupków wyrobić po jednym półsłupku. Czyli musimy mieć znów 12 półsłupków. 1, 2, 3, 3, 3.
Jest. 3 było. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. I łączymy znów oczkiem ścisłym z pierwszym półsłupkiem. Oczko mocowania i przecinamy nitkę. I teraz patrzcie, jest dwie możliwości. Można na prawą stronę zrobić, tak to wygląda. I właśnie tak ja robiłam w tych swoich kwiatuszkach. Prawa strona. Natomiast ja teraz popatrzyłam, że jednak ta, jeśli wywrócić na lewą stronę, ona jest delikatniejsza, w tym przypadku jest delikatniejsza, jakby bardziej podobna do tych pręcików na rumianku i jednak wygląda bardziej tak, powiedzmy, akuratnie niż ta prawa strona. Więc ja radzę wywrócić to na lewą stronę, schować tą końcówkę, z której zaczynaliśmy. Można zarobić tą także nitkę, którą kończyliśmy, w jedną stronę, w drugą stronę, żeby ona nie była u nas na samym kraju. O! I można to przyciąć, bo tam potem będzie i tak klej i wypełniacz, więc nigdzie nam się nie podzieje. Ojejku, zaplątałam swoje kwiatuchy. Zaplątałam. O, mamy te kwiatuszki i tak mamy zrobić 3 środeczki i 3 zielone, takie same absolutnie, które będą u nas tu na dole kwiatków. 3 żółte, 3 zielone. Widać te zielone? Nie za bardzo widać. Nie widać. Teraz bierzemy białą włóczkę i zaczynamy łączyć. Widzicie, jeśli jest na prawą stronę wywrócone, o, no, jest wtedy dużo łatwiej, bo widoczne są te oczka, widoczny ten warkoczyk taki. Natomiast jeśli będzie na lewą stronę, to tu trzeba patrzeć, żeby Dobrze chwytać te nasze oczka. Będziemy łączyć żółte i zielone razem. Bierzemy białą włóczkę, przeciągamy oczko w oczko zielone z żółtym i mocujemy oczkiem. Teraz robimy 4 oczka łańcuszka. Jedno oczko u nas jakby już jest. 2, 3, 4. 2 narzuty. Słupek z dwoma narzutami. 1, 2 i znów 4 oczka. 1, 2, 3, oj, 3, 4. Tą nitkę możemy chować do dołu, a tu szukamy kolejne oczko, żółty, zielony i łączymy oczkiem ścisłym. Mamy taki pierwszy jakby płatek. Znów 4 oczka łańcuszka. 1, 2, 3, 4, 2 narzuty. W to samo oczko wyrabiamy słupek z dwoma narzutami. 4 oczka łańcuszka. Szukamy kolejne oczko, żółty, zielony, łączymy oczkiem ścisłym. I znów 4 oczka łańcuszka i tak dalej, dalej, póki nie dojdziemy gdzieś do tego miejsca, bo tu my powinniśmy zostawić taką część, żeby drucik włożyć i to u mnie kulka silikonowa, można obcinki jakieś włóczki czy co, żeby wypełnić nam ten środeczek. Czyli teraz robimy jeszcze, nie wiem, z 6 takich płatków. Tak, niedorobiony zostaje tu taki mały otworek. Można rozciągnąć tak. Teraz bierzemy drucik. Taki jeden ja biorę grubszy, który jest jakby takim centralnym przewodnikiem, do którego potem będą wszystkie inne się mocować. I skręcam takie kółeczko, powiedzmy. Dobrze, żeby zrobić tak, żeby nam ten drucik wyszedł potem po środku tego kółka. Nie wiem, czy widać Wam. O, i jest takie, żeby o, I teraz wkładamy ten drucik tu do środka tego naszego zielonego. O. I dobrze jest zamocować jeszcze klejem na gorąco. Lub można innym klejem, ale klej na gorąco jakby najlepiej chwyta. Z tym tylko, że tu trzeba bardzo uważnie patrzeć, żeby nie podkleić o tą część, bo potem nie damy rady ją schwycić. Więc można tam sobie delikatnie zaraz klej tam zapuścić, ale tak, żeby nie ruszyć nam, po pierwsze, żeby nie przykleić tej górnej żółtej części do niego i żeby nie przykleić o tych oczek, bo potem bardzo ciężko będzie nam je złapać. Trzeba zaczekać, póki klej się chwyci. O, i będziemy tam wkładać tą naszą kulkę. Tylko mówię, trzeba zaczekać, póki klej się usztywni, bo inaczej kulka będzie się nam za tym zaczepiać się nam za ten klej. Będzie niewygodnie. O, i teraz będzie trochę ten drucik nam przeszkadzać, bo on jest długi. Żeby, o, i tak troszkę tam wkładamy, wkładamy tą kulkę, tyle ile nam się zechce, byle było trochę jakby wypełnienie w tym naszym. O, można trochę więcej, to już jak komu się zechce. Nie wiem, cały czas mi wygasa ekran, ja nie widzę, czy ja wam dobrze pokazuję. Oj. O. No i teraz bierzemy znów szydełko i będziemy tą naszą, o, i będziemy dalej zarabiać ten nasz kwiatuszek. No, jak ja mówię, teraz ten drucik trochę nam przeszkadza, bo się czepia. To znaczy on nie przeszkadza, jeśli po prostu człowiek normalnie siada i robi, ale jeśli trzeba na kamerę, to niestety mocno przeszkadza, bo bije po stole. Tak, 1, 2, 3, 4. Szukamy Kolejne oczko żółte. No jest to trochę trzeba pobawić się z tym, powiem tak. Jest żółte, jest zielone. Mocujemy oczkiem ścisłym. I znów 1, 2, 3, 4, 2 na żółty. Tak, 1, 2. No i jednym słowem dorabiamy, o jak tu, to jeszcze będzie 1, 2 płatki. Bo ich 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, zazwyczaj 13 wychodzi. Mimo że 12 tych oczek mamy, ale że u nas tu, gdzie my zaczynamy rząd, to jest tak jakby podwójne to oczko, to zazwyczaj wychodzi 13 tych płatków. Zrobiony ostatni, to jest oczko mocowania, przycinamy nitkę, wyciągamy. Teraz można wziąć, oj Boże, no widzicie, nie daje jakby obrócić ten drucik, no ale to trudno. O, teraz można wziąć igłę i gdzieś tam tą nitkę po prostu, oj, po prostu wprowadzić, zarobić. Gdzieś miałam takie specjalne igły plastikowe z dużymi uszkami do takich rzeczy, ale u mnie jak zwykle, jak trzeba, to nie mogę znaleźć. Jest. I tak ciągamy, jeśli trzeba, to można wziąć kombinerki i schować to. I przyciąć tą nitkę. No i mamy taki kwiatuszek. I razem też można kolejny drucik, można już wziąć trochę cieńszy, przeciąć na pół i zrobić dwa takie krótkie. Teraz bierzemy zieloną nitkę. Będziemy mocować. Bierzemy tu tak troszkę kleju na samy koniuszek i mocujemy. Mocujemy i poszliśmy. O. I dalej, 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 dalej. Zakręcamy. Oj.
Zakręcamy, okręcamy, zakręcamy tą naszą łodyżkę. Chociaż tą łodyżkę to można nawet już później, jak będą zrobione listki i pąki, ale to nie ma większego znaczenia, kiedy my ją zakręcimy. Można tak podsuwać troszkę, żeby nie było szczelin pomiędzy witkami, pomiędzy zwojami. O, mniej więcej gdzieś o tak, na takiej odległości. Więc też odrobinkę kleju można, żeby tu trzymał się nam koniuszek tej nitki. No i przycinamy. Teraz bierzemy się za pąki. Pąki ja robiłam dwóch rodzajów. Jeden, który ma mniej białego i jeden, który więcej. Czyli tak jakby ten pąk, który bliżej już kwiatuszku, on jest bardziej jakby już rozwarty niż ten górny. Ogólna liczba rzędów taka sama, z tym, że tu jest dwa rzędy białe i trzy zielone, a tu są, nie, tu jeden biały i trzy zielone, a tu trzy białe, dwa zielone. No, chyba, no jakoś tak. Zaraz będziemy robić to już na bieżąco, bo czasem bywa, że ja po prostu już tak nie pamiętam. A jak zaczynam robić, to <laughs> wtedy już wspominam, jak to się robi. No tak. Aha, zaczynamy z białego. Robimy pętlę i w tą pętlę robimy 10 słupków z narzutem. Więc z początku 3 oczka łańcuszka i potem 10 słupków z jednym narzutem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, i 10. Zaciągamy nitkę i łączymy oczkiem ścisłym z pierwszym naszym słupkiem, a raczej z trzecim oczkiem tego naszego łańcuszka. Oczko mocowania i przycinamy nitkę. Bierzemy zieloną i teraz dziergamy 3 rzędy półsłupków oczko w oczko. Czyli ma być też u nas 10 półsłupków. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. No jeśli wychodzi czasem, że tako jak u mnie rozciągnięte było te pierwsze oczko, 11, niech będzie 11 słupek. To nie ma większego znaczenia. O, i jeszcze dwa rzędy robimy takie same. Teraz robimy tak, oczko i robimy po dwa półsłupki razem. Jeden, drugi. Zwężamy nasz ten pąk. I raz, dwa, trzeci. I raz, dwa, czwarty. Teraz musimy wypchać znów ten nasz pąk. Wypchać, wypełnić, nie wiem jak to, wypchać jakoś tak źle brzmi. <laughs> Chociaż to jest właśnie prawidłowe, nie? O, można jeszcze troszkę wziąć. O. Teraz bierzemy znów drucik, taki ten cieńszy. Bierzemy na pół jego, mniej więcej na pół, niekoniecznie. Robimy jakieś tu kółeczko czy co, tu już nie trzeba go wypoziomowywać, że tak powiem. Bez różnicy, byle takie. O.
Bierzemy i delikatnie znówże do środka wpuszczamy klej, starając się nie zahaczyć tych naszych oczek, bo inaczej źle będzie nam potem zamknąć ten pąk. O, jest. I teraz dalej robimy ostatni ten nasz 1, 2, oj, 1, 2, oj, zaczepiłam się razem. I teraz od razu ten, co 11 u mnie był, łączę oczkiem ścisłym z pierwszym półsłupkiem. O, jest tak, taki pąk. Teraz odcinam taki troszkę dłuższy kawałeczek. Biorę się za... A, nie, jeszcze wyciągam nitkę. O, teraz biorę się za igłę. O. I tak widać. I biorę tak za jedno oczko, za drugie, za trzecie i mocno ściągam. I tu znów gdzieś jeszcze można przychwycić trochę tą igłą. Ona będzie się trzymać. O, ściągamy igłę i zaczynamy owijać nasz ten drucik nitką. O, i tu my mamy cieńszy drucik, on mocno się wygina mi, więc o, nawijam, troszkę podciągam, znowu nawijam. Trzeba patrzeć, żeby za mocno jakieś tam nie powstawały guzy, bo to brzydko wygląda. Podciągam i zawijam dalej. O, i tak na tyle, na ile tam nam trzeba. Pąki zazwyczaj właśnie te są jakby najdłuższe tu, więc tu praktycznie ja nawijam do końca drucika. O, i tu też delikatnie troszkę klejem, żeby zamocować tą nitkę. O.
O, to jest nasz ten pierwszy, jakby najwyższy pąk. Zaraz będziemy robić drugi. Drugi robi się tak samo, absolutnie, tylko że jakby powiedzieć, o ten białych rzędów robi się na przykład 1, 2, nawet 3 można, czwarty zielony i końcowy zielony. Wszystko tak samo, czyli 10 słupków z narzutem, potem 4 rzędy półsłupków i rząd ściągający, z tym, że więcej białego.